Nowe, pyszne wege obiadki od KFD. Tak tanie, że nie trzeba ich kraść.
Loża, trochę inne wydanie. Dzisiaj zrobimy taki roasting. Znamy się już na tyle, że możemy sobie troszeczkę podokuczać, powbijać szpileczki, wszystko przed wami. Będzie śmiesznie.
To wygląda trochę jak takie trudne sprawy, nie? Jak siedzimy jak takie przymuły.
Ty, a ty się opaliłeś tam na dole, tak?
Tak.
Jebane, kurwa.
Od węgla.
To tylko trzeba mieć talent.
A faktycznie gardło mu siadło teraz.
Ale nie jestem upalony, jestem słabszy niż ty.
Brudny?
Oprzyj mi się, no, chodź tu.
Mam się...
Czekaj, on jest kurwa szeroki, nie?
Zobacz, Mario, każdy się modli.
Ja siebie nie widzę, to macie przewagę.
Jedynie, kurwa, patrz. Jedyny był ministrantem i się nie modlisz.
Ja też byłem ministrantem, przepraszam.
Wszyscy się modlą. Ja też byłem.
Tak. Mama
Tylko Michał tu nie był ministrantem.
Ja byłem lektorem nawet, kurwa.
Tylko Michał nie był ministrantem.
mi kazała mama.
Odkrywamy karty Michała Żądło.
Prawda jest taka, że nie byłem ministrantem.
Nie był ministrantem. A my wszyscy tu byliśmy.
No to czemu taka ksywa?
Ale bawił się księdzem.
Ktoś kiedyś w komentarzu napisał koks z twarzą ministranta, nie?
<laughs> Bawi się!
To jakoś od tego się wzięło.
Ja byłem autentyk i całą tą kolendę przegrałem, pamiętam dwie kolendy z rzędu, nie?
Na automatach.
Na automatach. No wtedy żeton kosztował 30 groszy, ja szedłem, brałem 90 groszy, jechałem do sklepu i pamiętam, jak wracałem za każdym razem, mówiłem sobie, kurwa, ostatni raz biorę te 30 groszy i z lodówki 30. I tak ostatni raz, człowieku, po dwóch dniach nie było. A to było z 50 zł wtedy.
A dużo, dużo dostawałeś z kolęd?
No to było, wiesz, to były lata 90. To 90, no, to z 5 dych jak zarobiłeś, to wiesz, ile to było pieniędzy.
Ludzie wtedy wierzyli. Ludzie wierzyli.
No, dla 13-latka.
Ja sobie tak dawałem 200 na kolendę, 2-3 stówy, nie? Znaczy ogólnie dzieliliśmy się, nie? Porówno. Ja miałem zawsze 200 więcej od tego drugiego.
Na fryzjera miał.
<laughs> Ale cicho, cicho. Michale, czy twoja aktualna redukcja jest spowodowana kompleksami?
Kompleksami? Jakimi? Rozwiń, no nie wiem jakie kompleksy.
Kompleksami, które masz, które miałeś będąc w tej formie, do której się zapuściłeś.
Kurwa, no ziomuś, no powiem ci tak, ja mam zajebiście silną psychikę, nie?
Zajebiście silną.
Jestem człowiekiem, kurwa, z miasta Sosnowiec. Ja nie mam czegoś takiego jak kompleksy, nie wiem.
Nie jesteś
Pamiętaj, ty pamiętaj Paleciak, ty pamiętaj, że on dobre lody kręci.
z miasta.
Pamiętaj o tym, no.
Ja wiem, czuję.
<laughs>
Czy ty nie jesteś z miasta? No dobra, no gadaj.
Ja dobre kręcę, ale to Big Mac na krypkę.
Po twoich lodach.
No nie, no jakie, znaczy kompleksy, no
Dzisiaj środa.
Po prostu znudziło ci się, że mówimy do ciebie
niekoniecznie.
Nie, dajcie mu
ulana masa, tak?
Nie.
mówić.
O, może tak, co mnie najbardziej dwie rzeczy zabolały.
Albo...
I to dwie rzeczy Tomek zrobił. Jak byłem ulany, nie, ty
Nie, ja myślałem, że ja.
Ale ty na
nie potrafisz tak wbić szpili, która motywuje.
pewno nie.
Jedno to jak kiedyś nagrywaliśmy podcast, nie pamiętam z kim, ale zrobił zdjęcie z ukradka. Może gdzieś je będę miał i wyślę.
<laughs> Wiem.
Ja tam siedzę taki ten bebzon wywalony, jeszcze jakbym miał wywalony bebzon,
Tak, tak. U wagona.
Tam obcy siedział.
ale jakaś łapa, żeby była nabita czy coś, a tam kurde łapka taka jak pyton paleciaka, nie? I bebzon taki, nie?
Czyli miałeś
I gościu jeszcze zarośnięty, zaniedbany, mówię, o kurwa, tak być nie może.
drugi stopień, to jest drugi.
A druga rzecz, jak szliśmy nagrywać w Krakowie, nie?
To na siłowaniu było.
Ja idę z tym stołem, ponapinane, bo to kuźwa ciężkie było, 2 kilometry czy tam 3 kilometry Tomek zaparkował.
Bo wymyślił taki parking, rozumiesz?
Wymyślił taki parking Tomek i musiałem z tym iść, nie? I podchodzi do mnie i patrzcie, to jest wszystko luźne. I faktycznie jakoś tak chwycił i tam ręka była taka luźna, w ogóle nie napięta i mówię, o, to jest zapłon.
No bo mi się właśnie...
Nagrałem i na relację wrzuciłem i zobaczył się od tyłu i wiesz, w końcu zrozumiał, nie?
No i dobrze, zobaczył, że ma drugi stopień otyłości.
Ale ci powiem...
A co ja poradzę, kiedy mi kiszki wciąż marsza grają?
Wiesz,
Ja myślałem, że może nie trenuję te 4 lata, sobie dałem spokój, ale że jakoś tam wyglądam w miarę fajnie, nie? Ale to widzę te zdjęcia z boku.
Ale ja byłem no.
co, jak ty się tylko ze swoją starą bujasz, no ona musi ci tak mówić, nie? Przecież ty kolegów nie masz.
Ale Tomek, ja byłem przekonany, że jego przemiana jest spowodowana naszymi wciepami, które zawsze mu robiliśmy przy nagraniu.
Ale my byliśmy przecież kulturalni w tym, byliśmy
Czy
A dwa, patrz,
bardzo delikatni.
kulturalna wciepa to była taka
Byliśmy w
ty, ale
motywacyjna i ona
chuj delikatni przy tym.
zobacz, ja zrobiłem formę, ty zrobiłeś formę, Seba zrobił formę, ten zrobił formę, a ten nie zrobił formy.
zadziałała. A tu bez formy mamy. Czekamy na jego formę, nie?
No.
Także.
No i widzicie, jak ja tu mam.
No i miałeś drugi stopień.
Ale to jest forma na serwis.
Ja nie mam lekko z taką ekipą po prostu.
No ale my się przyzwyczailiśmy, że ty jesteś po prostu kamerzystą.
Wciskają.
Jesteś ciągle na masie, kręcisz lody.
Od Kruszwila.
Każdy robi to, co potrafi, no także kamerujesz. Chociaż...
Miałeś drugi stopień otyłości po prostu, wiesz jaki jest.
<laughs> Nie, jaki jest drugi?
No jak z góry nie widzisz sprzętu.
A to nie, to nie, może normalna osoba by nie widziała, ale wiesz, jak masz ten sprzęt duży, to
A możesz zademonstrować?
Dobra, trzeba podsumować
nie ma takiej
A,
pytanie, świetne.
wysokości, z jakiej nie
rozumiem.
Ale zademonstruj,
zobaczysz, ani przeszkody.
Okej.
stań pokaż, bo ty jesteś cały czas na masie.
Ale trzeba
Tak.
Zademonstruj.
podsumować te pytanie.
A co mam ci pokazać?
Było świetne.
No, czy widać?
Lecimy dalej. Tu już nie ma co wyciągać.
Lecimy dalej. Kto teraz?
Nie ma co wyciągać.
Wyjaśnione.
<laughs>
Jest wyjaśnione.
To teraz Paleciak. Marcin, powiedz mi, szpileczkę mi wbiłeś.
Tak?
<laughs> No powiedz mi, czy robienie z siebie idioty to jest jedyny pomysł na siebie, jeżeli chodzi o internety?
Tak! No musiałbyś mi na to odpowiedzieć, Michale.
<laughs> Wiedziałem, że to powie, wiedziałem.
Nie. Także tyle. Jakie było pytanie?
Co jest stolicą Niemiec?
<laughs> Bayern Monachium.
Bayern Monaco.
No, tak. Nie, jak najbardziej. Dobrze się z tym czuję. Jestem komikiem. Kiedyś gadali, że powinienem z Marcinem Dańcem razem występować na scenie.
Ale wiesz, bo nie każdy sobie zdaje z tego sprawę.
Podcast, te sprawy.
To chyba nawet Wojewódzki powiedział, czy nie, Andrzej Grabowski u Wojewódzkiego.
Tak, wiem, znam.
Słyszałem, że żeby grać debila, to trzeba być szalenie inteligentnym.
Tak jest. I właśnie
I
I ty
podsumował.
zgadzasz się z tym, Marcin?
jesteś wyjątkiem, który łamie tą regułę.
I tyle w temacie.
Do czego dąży rządu? Jak sam zadał pytanie i sobie odpowiedział, nie?
Tyle w temacie.
Tak jest.
Dlatego Michał tak to ładnie spuentował, bo jest blisko mnie, nie?
No.
Ale tylko prawej ręki.
No ta słabsza.
Okej.
Nie, to bardzo fajnie, ale tak rzeczywiście, no ja jestem inteligentny. Kiedyś w CKM-ie, jak ciężko pracowałem w pracy, miałem troszkę przerwy, było napisane, że tylko osoba inteligentna jest w stanie jadąc autem zauważyć wszystkie inne baby, nie? Że widzieć i dalej jechać, nie? I ja to mam. Ja nie, robię takiego zeza, że jestem w stanie wszystko zauważyć, nie?
Pokaż, jaki jestem zes. Co Seba?
No, tak. Tylko ładniejszy.
Mike, generalnie
Proszę.
Tu.
budujcie napięcie.
Ja nie wiem, jakie on pytanie chce zadać, ale się zrobił czerwony.
On mu daje.
Boję się Big Mike'a czy co? Big Mike jest łagodny, ja widziałem.
Boi się. Ja cię obronię, będę szybciej
Pewnie, że jestem. Słuchaj,
Podróbki robić.
spierdalał.
Tomek, jesteśmy z tobą.
przyjma na klatę.
Szukaliśmy po prostu, wiesz, jakiegoś pomysłu na ciebie, jak tu cię serdecznie urazić. Czy nie urazić? Tak chyba miało być. Czy nie masz już pomysłu na siebie w kulturystyce i dlatego poszedłeś na wyciskanie?
Zagiąć.
Ja myślę, że jestem tak jak...
Czekaj, bo ci głosu brakło.
Tak, słuchaj, tak jak biseksualni mężczyźni, jestem mężczyzną...
I na tym jestem tajemnicą.
Jestem mężczyzną opcjonalnym, kurwa, i mam się wielu rzeczy, kolego. To tak jest, rozumiesz? No.
Czyli jest szansa, że osiągniesz więcej niż w kulturystyce.
No, oby.
Tego ci życzę.
Wyrnąłem?
Ale co, chcesz dalej startować w kulturystyce? Mimo wszystkich swoich wad?
No właśnie. Sam się zastanawiam.
Ale potwierdził, ty, ale
No bo tam
No.
potwierdził, od razu zaakceptował.
nie trzeba mieć mózgu. Tam nie trzeba mieć mózgu.
Każdy ma jakieś wady, ja też je mam. Zobaczymy, co wiesz, co będzie, nie? Nie składam broni, myślę, że będzie zajebiście.
To teraz spróbuj zagiąć mnie.
Tylko że ja nie mam żadnych pytań. <clears throat> Ale nie, wymyśliłbym coś. Dlaczego beton? Dlatego, że w głowie nic nie było i poszło w ręce? <laughs>
Trzeba zapytać Wagona, bo to on wymyślił.
Aha, nawet nie wiedziałem.
<laughs> Na pierwszym odcinku, wiesz? Na pierwszym odcinku on to wymyślił. Także tak się stało. I zakładałem Insta i mówię, kurde, jakby to się nazwać, nie?
Czyli oszukał cię. Wagon cię oszukał.
Jakby to się nazwać i mówię, no dobra, no skopiuję po prostu Wagona.
Zabetonowany.
Nie, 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 stop, stop, stop!
Czyli wagon cię oszukał, a tak naprawdę widział, że rzeczywiście beton.
Tomek wziął i pominął ważny aspekt, bo pamiętam, pisałeś mi, jaka nazwa tutaj.
Tak, tak, tak.
I to było coś, kurwa, silno ręki Tomek, było coś takiego.
Tam, tak, było kilka.
Były jeszcze takie totalnie zdupczone pomysły, nie?
Tytanowy, no bo z tytana jestem, wiesz. No. Ale nie, byłeś mega profesjonalny, nie śmiałeś się, tylko po prostu mi pomagałeś, doradzałeś.
Super Tomek. No nie no.
No ale patrz, przyjęło się, nie?
Także, ale do tej pory, tak, przyjęło się, ale do tej pory gdzieś tam jak ktoś mówi, najczęściej Paleciak mówi, że ale ktoś jest beton, nie?
Ja wtedy myślę, kurwa, czemu ja mam taką ksywę, nie?
Rodzice dumni.
Ja mam dużo betonów na kopalni, nie?
Jeszcze mnie tak nie nazwali, także chyba przemilczeli temat, wiesz?
Są wyrozumiali. Słuchaj, odbijam piłeczkę teraz, Michaś. Wróciłeś do kulturystyki, bo co? Bo jesteś tylko w tym dobry i w życiu nic nie umiesz innego?
No taki hejt, nie hejt, bo powiedział, że jestem tym dobry, no to tak mi się aż miło zrobiło, nie? Z ust Big Mike'a, zwłaszcza, że tu jest przed nami lustro i tak patrzę na niego i patrzę na siebie i tak, kurde,
No ja siebie nie widzę właśnie.
Czujesz się od niego większy?
właśnie nie. <laughs>
Ale goni.
On
No masą na pewno!
Słuchaj,
Jakąś masą na pewno.
się na pewno czuje w cieniu, on się na pewno czuje w cieniu Big Mike'a, bo nie chciał
musi.
Ale zwróć uwagę, jak on siedzi, zobacz, że jak tak do przodu się wysuwa.
koło niego siedzieć, nie?
No, jak specjalnie krzesełkiem się wysunąłem do przodu.
Bo tutaj producent powiedział, żeby nie robić czegoś takiego, bo to źle wygląda, więc
Te krzesełko już dwa razy poleciało na Michała.
Aha.
tak jest wygodnie.
Gonisz mnie.
Czy nie miałem pomysłu na siebie? No nie wiem, no ja mam na siebie mnóstwo pomysłów. Tak.
No, lodziarz.
Ale próbowałeś siłowanie na rękę i...
Znaczy próbowałem, no byłem na treningu, nie?
No. I tak myślałeś, coś trening, coś może potrenujesz, coś porobisz, a jednak poczułeś tą siłę u mnie i zrezygnowałeś.
Dobra,
Nie no, stwierdził, że dostał wdupcone od
Nie, nie u ciebie.
Przecież od ciebie też dostał.
Paleczoka, no to...
Poczułem siłę u Lucka, u ciebie tej siły nie czułem. U Lucka poczułem, mówiłem, nie przeskoczę tego etapu.
Ale...
Tego jeszcze będę w stanie machnąć, ale Lucka, mówię Lucka już nie dam rady, nie?
To nie twoja kolej na roast! Ile ci zapłacił?
<laughs> Także nie, jeżeli chodzi o mnie, no to co ja mam powiedzieć? No tu szpila, tu szpila, tych szpil się zebrało, popatrzyłem w lustro, mówię, o kurde, nie, no żądło, masz na Instagramie zdjęcie z zawodów Mister Olympia, a patrzysz w lustro i wyglądasz jak gościu, który tam nawet
jak lodziarz.
O kurde!
Dobrze pokazujesz.
Tak nie robiłeś.
<laughs>
tych rzeczy nawet tam nie może zrobić, nie?
Tylko jakieś murzyńskie tematy pokazywał, wiesz?
Nie, nie, nie. Prawda jest inna.
Na mandolinie grał.
Ja znam prawdę.
Jaka jest prawda?
No.
Sandra chciała cię już wywalić z domu.
O właśnie, na bank.
No nie, no ale słuchajcie, no jak wywalić, jak to już drugie dziecko w drodze.
I żeby to wszystko uratować, zrobiłeś drugie dziecko.
<laughs>
Zalał ją pan, teraz jesteś moja, teraz jesteś moja.
Nigdzie nie uciekniesz.
A czy on zalał, to się okaże, nie?
Sandra powiedziała, że w tym domu może tylko jedno mieć teraz za brzuch i się skończyło.
Ja bym chciał, korzystając z okazji, że jesteś tutaj obok, jest ze mną najlepszy spec z ulaństwa.
Tak?
Powiedz mi, jak z tego wyjść, że po raz pierwszy, odkąd w ogóle cię pamiętam, zrobiłeś formę.
O, widzisz.
Bo ty zawsze robisz formę, różne metody, tutaj tłuszcze, nie tłuszcze, ładowanie, nie ładowanie.
Dociął.
Jak to zrobiłeś, że w końcu zrobiłeś formę?
Nie, możesz <clears throat> mieć z tym problem. Możesz mieć z tym problem.
Pierwszy raz.
Ja mam na to, wiesz, swoją tajemnicę.
Ale jak żeśmy wcześniej doszli do wniosku, że prawdopodobnie stara cię kopnęła, a to wiesz, tu chodzi o to, że trzeba dużo seksu, nie? No.
A wiemy, że Michał jest bi?
Da, nie, ja powiedziałem, że ja jestem jak bi, czyli opcjonalny, nie?
<laughs> Jak to nie powiedziałeś? Że ja jestem jak bi. No właśnie.
No.
Czy nie jesteś opcjonalny? Raz.
Słuchaj, to jest moja dobra rada, nie wiem jak tam u ciebie, nie?
Ja dużo oglądam seksu.
Natomiast w drugą stronę, jakbyś chciał masę jeszcze złapać, to pamiętaj, że ja mam do tego specjalny talent i to, wiesz, i swoje tajemnice, kurwa.
No właśnie zastanawiam się, patrząc na was dwóch, który potrafi szybciej formę spierdolić, bo nie jestem pewien.
Chyba ja.
Startową.
I to nawet jak się pilnuje. <laughs>
Stresuję się, bo lubię Marcinka i nie wiem, co mu powiedzieć, no.
Dajesz, maleńki.
Ale generalnie, no, Marcin, muszę ci to powiedzieć, muszę zapytać, bo bardzo często czytam w komentarzach i to jest nagminna sytuacja, jak ty się czujesz z tym faktem, że cię mylą z mądrzejszym bratem?
Znaczy z mylą jest bratem, ale czy z mądrzejszym?
Ty, no bo do Seby chyba nie mówią Marcin, nie?
<laughs> Ja.
No.
Zdarza się, no nie, często mnie mylą z bratem, ale nie z mądrzejszym, no to tak, wiesz, troszkę nie tak. Nie, ogólnie jest to zabawne, bo śmieszy mnie to i nawet mi się to podoba, jak mnie mylą z Sebą.
Czyli jest to kreacja aktorska.
Zwłaszcza jak ktoś przychodzi na treningi personalne i Marcin kasuje razy 3.
Ty,
No to wtedy mi się to bardzo podoba, nie?
najbardziej to by lubił, jakby poszedł na lewiznę i by go pomylili z bratem, no to wiesz.
No, gorzej jak też jak.
Bo u was akurat jest tak, że tak powiem, jakby cię pomylił z bratem urodą, to wiesz, to nie jest żaden plus, nie?
To jest wrzuta. To jest wrzuta. To się wtedy czuję urażony, nie?
No. Ja tak, no to rozumiem, nie? Ty taki jesteś zawsze, wiesz, hot.
Jest.
Chcecie się panowie przesiąść?
My zaraz będziemy jeden na drugim będzie siedział zaraz. Dobra, Tomeczku, pytanie do ciebie, bo wiadomo, w KFD już jesteś prawie najsilniejszy. Za mną pokonałem cię dwa razy. Mamy to nagrane u mnie na materiałach. Pytanie, czy nie siłujesz się z silniejszymi dlatego, bo wiesz, żebyś z nimi przegrał?
Wiesz co, nie, no podejmuję rękawice zawsze i we wszystkich zawodach, w których startowałem w swojej kategorii, wygrywałem 20 razy mistrz Polski. Także myślę, że swoje osiągnąłem i udowodniłem, że jestem w dobrej formie. A tak z marszu, no to nie jestem gotowy na każdego, ale chętnie przyjmę każde wyzwanie. Ja startuję w kategoria 86-95 najwięcej startowałem. W kategorii Open na Pucharze Polski byłem drugi za Lucjanem. Tylko z nim przegrałem na tamtą chwilę. Jakby to wyglądało dzisiaj, nie wiem, ale trzeba by było sprawdzić.
Ja też przegrałem z Lucjanem, więc mogłeś.
Czyli jak ty przegrałeś z Lucjanem i ja, to jesteśmy równi.
To też możesz. Jak ja przegrywam z kimś, to ty też...
Równi sobie jesteśmy teraz.
Tak. No też, znaczy jestem troszkę lepszy. Lepszy jestem. Ostatnio cię pokonałem.
Będzie mi smutno teraz po tych pytaniach od was.
Na rożewce. Tak?
No, już mi jest źle.
Zaśniesz?
Ten, do Big Mike'a, ten odnośnie tego <coughs> twojego Wacka
A kiedy hormony kiedy ostatnio badałeś? Czekaj.
To dlatego, że co?
idzie to na głośnik?
O co ci chodzi, że duże fury kupuję, to że nie, że co niby?
<laughs> Że duże fury, że mały chuj ma duże fury, no.
Tak, tak. To było, wiesz jak było.
No leczysz,
Proszę.
Michale, czy leczysz kompleks kupując sobie duże auta?
Tak? Tak? Nie, nie leczę. Bo powiem ci jak jest.
Czyli masz
Ale czekaj, jaki kompleks?
Jak miałem...
kompleks małego.
Nie, bo u mnie to trzeba patrzeć jakby pod dwoma kątami. Ja mam duże uda.
Ale
Kotami?
Ja mam
kątami czego popatrzeć?
pod dwoma kątami.
Kotami.
Kotami. Ja mam duże uda. To wiesz, to zmienia postać rzeczy. No tak, na tle tak dużych ud, wiadomo, może się zgubić, nie?
Mało kuśka, no. I te 12 cm może być małe.
<laughs> A dwa...
Ja znam takie powiedzenie, duża klatka, mały ptaszek, a tutaj o udach to nie słyszałem.
No, ale to jest taka, wiesz, moja autorska teoria.
<laughs> Czyli taka moja trochę.
A dwa, no. <laughs> A dwa to jest to, że patrz, miałem Hummera, to mówili, że przedłużenie kutasa. Jak kupiłem SLK malutkie, dwudrzwiowe, to mówili, że czy nie było kurwa męskiego, nie? Że damskim jeżdżę. To masz odpowiedź, no.
Znajdą na wszystko ludzie.
Tak, tu się nie da.
Czyli masz dużego?
Big Mac jest taki trochę bi jednak.
Ty akurat wiesz.
Trochę.
Poczułeś. Dobra, to co? Na zakończenie, Michałku, ja ci życzę, żebyś przy tym bench pressie łydki sobie nie zerwał.
Łydki, tak, a ja bym tobie życzył, żebyś był dalej niepokonany, kolego.
Dziękuję.
Ja życzę Paleciakowi.
Żeby znalazł inny pomysł na siebie. Wyjąłem ci to z ust, prawda?
Tak.
Prawda?
No nie tylko to. Nie tylko to mu wyciąga z ust.
Żebyś czasami nie zmądrzał.
Nie tylko to mu wyciąga z ust. No a ja życzę wam, żebyście w końcu byli tacy ładni jak ja. Także...
No to było fajnie.
Ty i patrz, i znowu, i Michał dostał największy wpieprz, bo nic mu żeśmy nie życzyli.
No bo ty miałeś bezpośrednio jemu.
No mu życzę, żeby mu w końcu stanął.
Bo nie
A, na nogi.
Dawajcie, dawajcie.
życzycie mi, bo zazdrościcie, więc...
Żeby zrobił w końcu formę,
Tak, to tak działa.
Żeby zrobił w końcu
no powiedz mu.
No.
formę, bo ile lat idzie być ulanym.
Kurwa, jaką formę, jak mam formę? Dobra, kończymy to. Forma jest zajebista, kurwa.
Na razie.
Morda. Na razie, hej.
I arrivederci Roma.